Wskazówka numer 1, jak jest napisane w jednym z moich e-booków, kurczę, albo szybki seks w pigułce, albo uwodzenie dotykiem. Amatorzy pytają o taktykę, zawodowcy pytają o logistykę. Dlatego mega ważne jest to, żeby być zawsze w sercu akcji. Jeżeli chcesz być dobry w kontaktach z kobietami, to musisz tam być, gdzie one są. Nawet jeżeli miałoby ci to kosztować więcej. Lepiej, żebyś miał nawet i pokój w samym centrum miasta, w którym żyjesz, i miał mnóstwo opcji, niż super kawalerkę albo jakieś inne większe mieszkanie na obrzeżach miasta, gdzie każde wyjście to jest po prostu jak wyjazd na Marsa i powrót. Bo kobietom też to się nie zawsze będzie opłacało. Na przykład jesteś młodym facetem. I co? I ona ma wydać na taksówkę do ciebie 50-60 zł. To często może być jakaś dniówka jakiejś studentki, tylko po to, żeby do ciebie przyjechać. I ona później co? Ma wracać i co? I wydać kolejną dniówkę? I 2 dni zęby w ścianę? A może powiedzieć, jak jej zależy, to przyjedzie. No nie, no trzeba patrzeć logistycznie po prostu też na to. Bo jeżeli ona ma do ciebie blisko, to chętnie będzie do ciebie wpadać. Zwłaszcza jak jakąś masz w centrum chatę, to już w ogóle będzie już cud, miód, cycuś, pizdeczka, delikatesik. Będziesz po prostu piękny. Logistyka, logistyka. Co jakiś czas trafiam na jakieś takie komentarze, pytania. A co mam zrobić, jak mieszkam w małym mieście? To się kurwa wyprowadź do większego. Czego nie rozumiesz? To się po prostu wyprowadź do większego. Idź tam, gdzie są kobiety. Chcesz poznać dużo ludzi, to idziesz tam, gdzie jest dużo ludzi. Do dużego ośrodka miejskiego. Proste jak pieprzenie. Nie ma innego rozwiązania. Po prostu nie ma. Czy ci się to podoba, czy nie. Innego rozwiązania tej sytuacji nie ma. Musisz przeprowadzić się tam, gdzie są ludzie. Czy ci się to podoba, czy ci się to nie podoba. Nie ma innego rozwiązania tej sytuacji.